Witam was, jestem MrKania12, to też drugi odcinek z Minecrafta sezon drugiego. Dzisiaj, jak obiecałem, wybierzemy się do tamtej jaskini. Cały ekwipunek już mam przyszykowany, to tylko teraz poczekamy na dzień. Dobra, dzień nam już się zrobił. No to co? Dobra. To teraz trzeba tam... Teraz zejdziemy. Tutaj węgiel. Czy to jaskinia, czy coś tutaj było? Nie, to da. Pochodni nie wziąłem więcej, ale mam drewno i węgiel. A w jaskiniach. Dobra. Przepraszam was za to krótkie cięcie, ale to pewnie nie było widać, że to cięcie. Ale też się mi stało z frapsem i przestał nagrywać od tamtego momentu. No to co znaleźliśmy? Żelazo, jakby nie wiem, co to było jak za odkrycie. Dobra. To idziemy dalej. Tutaj już lawa. Tam to jeszcze nie ma. To się wracamy. O Boże. Idziemy dalej. Węgiel mam. Więc tylko... A zbiorę z tego, bo to... No... Pochodnie się przyda czy na coś. A w koło domu jeszcze mam. Żeby się nie okazało i nie byłoby... No właśnie, o taką dupę. No i co? Fajnie zwiedziliśmy jaskinię. Było śmiesznie, długo. No, że nie wiem. Normalnie. A tutaj jeszcze jest. Ja się tak uzbroiłem. Ale... A nie. Jeszcze jest. No to tutaj też wyruszymy. Żelazo sobie zbierzemy.
W tym odcinku jeszcze poprawię ten wygląd naszego domu. Obejdziemy to tak, żeby ten... Coś tu chodzi. Tutaj woda. Weźmy sobie kamień. Żeby tylko... Fuck! Właśnie o tym myślałem. Teraz czy Creeper mnie zaatakuje, czy coś. Teraz myślałem tak, miałem już powiedzieć, ciekawe, czy coś teraz tak zaatakuje, oby nie Creeper. Patrzymy. Bum. Kolejny idzie. To ja lepiej tak zrobię. Żebyśmy nie skończyli. No jak? Aż dwa. No poszło. O. Dobra. Czy zrobimy sobie takie coś, żeby nic nam nie przeszkadzało. Dobra. Hop. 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 No i hop. Pochopaliśmy. Może nie wiem, jakieś diaksy napotkamy. Aż. No i dobra. Zostawimy, żeby już tam nie chodzić, bo tam nic nie ma. To teraz tutaj pójdzie. Bardzo fajnie. Już noc idzie. O. Fuck. Zbieram wszystko kopę. Grzybek. To my już to całe jaskinie pozwiedzaliśmy. Nie mówcie, że to już koniec. Aha, już myślałem, że my wszliśmy. No to ja za chwilę wracam. Dobra, jesteśmy tu. Przepraszam was za te cięcie, ale musiałem pójść na chwilę.
Gdzieś tu jest. Fuck. No właśnie. Musimy teraz iść na pająki. Teraz właśnie jest. Teraz nie ma szans, żeby szkielet was nie trafił. Trafi, czy tego chcecie, czy nie. Oni teraz myślą. My już w poprzednich wersjach myśleli. Czemu nie mam 1, 2, 4? A wchodzę na serwer 1, 2, 5. Jeśli ktoś by wiedział, to piszcie w komentarzu. Tak dziwnie nagrywa się. Nie dziwnie, tylko wiem, że jest inna wersja, a nagrywam na starej. No dobra, ja teraz pójdę do domu. Nie wiem, co w tym odcinku będziemy robić, chyba na spontanika polecimy. No i dobra. No to widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Podczas kiedy mnie nie było, zbudowałem zejście do kopalni. Kopalnia prowadzi do 30 piętra 91. Wszystko już zaplanowałem. Tam mamy ten pochowane. Dobra, to nie będę schodzić do piętra jak każde piętro, ale będę jeszcze raz musiał wykopać tą ścianę, albo tą, tak na dół, zrobić to takie, wziąć, o, tutaj mamy się do kolejnej kopalni, którą nazwałem, wziąć tabliczkę, wodę i wlać, tak by sobie skakał, tam tak by sobie wychodził. To jest za dużo wychodzenia tego. Od razu. Redstone. Przekopiemy się dalej, bo się tutaj nie kopałem. Ale dobra, jak ja się dostanę, to już do was wrócę. Dobra, jesteśmy już na górze. A dzisiaj spróbuję na następny odcinek zrobić takiego moda z lin. Ale na razie zrobimy takie coś. Tutaj będę musiał wydłużyć. I tam zrobię zejście z drabinkami. Więc ja teraz pójdę po materiały. Sądzę, że damy to. Weźmiemy tego drewna i tego. Przydadzą też się nam płotki. I te. Tak fajnie, bez craftingu, a to zamiast tego damy crafting. O.
Drabinki. No i dobra. Żeby szybciej... O to tam się nam żelazo przytapia. Które z drugiej? Żeby szybciej schodzić i wychodzić. To dobra, to czekaj, zabierzemy się teraz tak. Tutaj. Damy. Tu. Przepraszam za Skype'a, ja za chwilę wracam. Okej, już jesteśmy. Możemy dalej budować. I teraz tak, tak, tu. Teraz tu, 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 tu. Tak. Tak, tak. Tutaj takie zejście. O, tutaj sadzamy. O. To nam nie będzie potrzebne tam, żeby włazić. Teraz tu. Tak. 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 I teraz, że ja to potem usunę. No, nie potem, tylko teraz. Mogę mieć trochę więcej tego drewna. Albo wiecie co? Nie muszę z takiego drewna robić, tylko tym razem zrobimy. Teraz takie zejście zrobimy z ciemnego. Tutaj damy, tu. O! Będzie fajnie. Teraz płotki damy tu, tutaj, tu, tu i tu. Trzeba by musiał dać tak na rogach. Tutaj i tu. Teraz to i no, to. Teraz żeby nam żaden pająk nie skoczył albo coś na głowę. Teraz idziemy na sam dół. No, jakby nie patrzeć. Dobra, zbierzemy sobie to drewno, co jest. To trzeba wycelować. To skupimy sobie. Dobra, tak ja jestem. Albo jedno w bok. Aha. To tak na oko patrzyłem. O, hop, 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 hop.
Teraz będzie dobrze? Teraz dobrze. Żeby tylko drewno starczyło. Starczy. Jedno. Okej, zrobimy teraz. To już mogę skoczyć. No. To też się skopię. No i proszę. Jeśli uda mi się zdobyć mod na tą linę, zamiast tego będzie taka lina. No na razie. Takie. Znowu ten uważa. Muszę się nauczyć ten. No. O. Teraz zobaczymy, czy to zadziała. Czy nie będę musiał dać jeszcze zamiast tego płotka, to akurat drewno. Nie, idealnie. I normalnie sobie wchodzę. Aha, udało mi się zdobyć trochę wełny. Dobra, jest to żelazo. A węgiel zostanie. Żelazo. Damy drewno. Damy redstone, kamień. Dobra, tutaj będzie też dało ziemię. Co to tutaj robi? Muszę z tym. Co ja mam wziąć? Aha, no. Trochę wełny mi się udało zdobyć. Zrobiłem dwa łóżka, a tutaj nie wiem, co to jest. Jakaś półka. <laughs> Bo ja wiem. No. No to się idziemy przespać po raz. Tylko ja piecyki chyba sobie musiał je gdzieś indziej dać.
Żeby cały czas na nie nie klikać. Może zamiast tu, tu i tu. Tu sobie damy to. I tak. No. I tutaj sobie to schowamy. Węgiel damy tutaj. Głupie zombie. Przestań się tutaj to warkować. No. Prześmiemy się. Buch. No. Aha, pomysł z graniem na Save Reziego wziąłem od GoodPolishChannel. On pokazał mi tą modyfikację. Ogólnie znamy się nim ze szkoły. No, link do jego kanału też będzie w opisie. Weźmiemy sobie to. Zastąpimy z tym. Damy kwiatka. O. No, gdyby on nie byłoby serii Save'u Reziego. No nie save, tylko seedów. No. Ja bym to... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Aha, te podwójne tutaj są, jakby mi zabrakło miejsca, tutaj są. Jakby tu mi zabrakło miejsca, tutaj są. Na żelazo nie dawałem drugiej półki, tylko poświęciłem na to, bo żelazo oczywiście, że jest więcej niż diaksów albo złota. Więc żelazo musiało mieć dużą półkę. Wełna, barwniki. To nie za bardzo, ale narzędzia to jedzenie to tam. No i smołów. Będę musiał zrobić hodowlę zboża. Myślałem, żeby wykopać dziurę wyżej. Gdzieś na taki, gdzieś no, o tam gdzie jest ten węgiel. Na takim poziomie. I tam bym zrobił tą hodowlę. Od razu może trzciny, melona może jak znajdę w Mobspawnerze. Albo w opuszczonej kopalni. Czekajcie, musimy zrobić święte drzewo. Tamto to już nie jest święte, to jest zwykłe.
No. Gdzie ja patrzę? Dobra, weźmiemy sobie. Takie zwykłe. Po co? Skoro tutaj mam. No i dobra. Bierzemy sobie do ręki. Zasadzimy i skończymy akurat przy naszym drzewku. Skopiemy teren. Żeby to nie było byle jakie drzewo. Musi być idealne. O. Tak. O. Święte drzewko. To skończymy przy świętym drzewku. Dobra, to był już drugi odcinek sezonu drugiego z Minecraft. Ja jestem MrKania12 i zapraszam do kolejnych odcinków. Ja się żegnam. Cześć.